Zanim został zamordowany Władysław A., w okolicach Radomia doszło do trzech bardzo podobnych napadów. Za każdym razem sprawcy działali w ten sam sposób. Wchodzili przez okno, kiedy domownicy spali. Tak też było w przypadku napadu na ten dom w miejscowości Bielicha. Tym razem jednak bandyci byli bardzo brutalni i zamordowali starszego mężczyznę.
W miejscowości Bielicha, która znajduje się nieopodal Radomia, w dniu 15 czerwca ujawniono zwłoki w jednorodzinnym domu. Były to zwłoki 70-letniego Władysława. Był to mężczyzna, który samotnie zamieszkiwał od śmierci żony.
Jak się położyłem spać, to tyle, że usnąłem i jakiś hurgot był. Było coś takiego, że pierdyknięcie czy coś.
No to wiadomo, to już
Ale wyjrzałem przez okno, to znaczy nie otwierałem okno, tylko wyjrzałem, bo mówię, do samochodu czasem się może ktoś włamać po szybie radio czy coś, nic nie widziałem.
Ponieważ wuj nie reagował na telefony, na pukanie, mężczyzna zauważył, że jedno z okien jest uchylone i doszedł do wniosku, że za pomocą drabiny wejdzie do środka i zorientuje się, co się stało. Okazało się, że mieszkanie nosiło ślady plądrowania. Były powyrzucane wyposażenie mebli, porozrzucane elementy wyposażenia mieszkania. W sypialni zauważyli na łóżku leżące zwłoki 70-letniego Władysława.
Te śledztwo tu zawaliły sprawę. Ci policjanci to raz nie paliliby papierosów, jak przyszli zbierać ślady, bo palili papierosy i pustkę po piwie na wrzucanych petów. Mogły być albo tych złodziei, ale raczej tych policjantów, co zbierali te ślady.
Okazało się, że na zwłokach ujawniono liczne ślady otarcia, które wskazywały na krępowanie mężczyzny przed śmiercią. Przeprowadzona sekcja zwłok wykazała, że przyczyną śmierci było uduszenie poprzez tak zwane kolankowanie.
Byłem tam na miejscu, byłem, znam usytuowanie i wie pan, i trochę tam informacji jakichś jeszcze mi w głowie zostało, bo dużo z jedną wersji było to, że to zrobili po prostu, jeśli nie sami, to we współdziałaniu więźniowie. Znaczy ci, którzy w tym w areszcie byli. Ewidentnie przechodził tam osadzony albo jego kolega, bo tam zapewne nie dokonał to w pojedynkę, tylko to na dwóch albo we trzech, nie? Tam wchodziły też kwestie, że tak powiem, rozliczeń. Nie mówię o tym człowieku, tylko, że tak powiem, tam była informacja nadana przez tych, którzy zalegali z tego, co kojarzę, z zapłatą, że tak powiem, za narkotyki, nie? To, co mi pan powiedział, że to było, że to grupa ta, która zrobiła Północną i tam Natolin chyba, to myśmy, i przynajmniej ja nie przypominam sobie, żebyśmy to z tym kojarzyli.
Ustalono, że z mieszkania została zrabowana bliżej nieokreślona ilość pieniędzy oraz drobne przedmioty jubilerskie.
Miesiąc wcześniej to chciał ode mnie pożyczyć pieniędzy, ale ja nie miałem.
Czyli nic nie ukradli mogli.
Jakieś drobne, może 2000, bo to emerytura była, przypuśćmy, nie pamiętam, no, w czwartek, a one przyszły w niedzielę, o tak, taka była. No to ukraść to oni nie ukradli nic.
Szansą na wyjaśnienie tej sprawy mogą być skradzione przedmioty. Może ktoś z Państwa miał propozycję zakupu 2 złotych obrączek oraz pierścionka z fioletowym kamieniem. Przypomnę tylko, że mogło to się wydarzyć po 15 czerwca 2009 roku. Czekamy na Wasze informacje.